Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Broken Ranks. No i mam taką dla was zapowiedź, to będzie ostatni odcinek przed fryzjerem, przed ścięciem, przed zmianą fryzury, więc żebyście się nie przerazili w kolejnym odcinku, prawda? Dobra. Powiem szczerze, że miałem trochę przerwy od Broken Ranks, tam kilka odcinków nagrałem sobie na zapas, potem zrobiłem przerwę chyba około tygodnia. Więc co ja tu przypomnę, idź do chatki w zaścianku. Dalsze poszukiwania Desmonda prowadzą cię do chatki pod murami Trentis. Aha, ostatnio tą karczmę badaliśmy, tak? Gdzie również pozyskaliśmy misję na dostarczenie mikstury Jędrzejowi, tak? Lecznicza, dobra. I mi się jeszcze przypomniało, że tej części małej nie obadaliśmy sobie. Tutaj nie obadaliśmy tego, tu jest jakiś hasher, zobaczmy, któż to jest. Nie podchodź za blisko, nie ufam takim typom jak ty. Chciałem tylko spytać o kilka rzeczy. Pytaj, tylko się streszczaj, czekam na kogoś. Słychać coś ciekawego w okolicy? Poplotki to do babić, ja nie mam na to czasu. Gdzie można tu coś zarobić? W łeb najwyżej tu możesz zarobić. No tak, no to prawda akurat. Kim jesteś? Co ci to obchodzi? Idź swoją drogą, to nie zrobię ci krzywdy. Niezbyt rozmowny jegomość. No dobra. Dobra, tu jest domek zamknięty. I tu jeszcze nie byliśmy w tym mieszkaniu. Ulidę. Mąż ciężko pracuje, ja pomagam jak mogę, ale żyjemy biednie. Może w końcu wyniesiemy się do stolicy. No, no, marzenia ściętej głowy. Okej, nie wiem, czy tu byłem w sumie nie, ale to chyba mnie nie było, ale też tutaj nie ma za dużo. Znaczy nie ma tu nic do zebrania. Możliwe, że to jest po prostu tylko jakiś taki lokacja, która posłuży do jakiegoś questa w przyszłości. I tu mnie też nie było, nie? Dobra, tu jeszcze zdążymy przyjść. A ten Frien, z Frienem gadałem. Widziałeś te dzieciaki? Biegają na bosaka. U nich jest po parze na dom. Butów na dom, to smutne. Później ludzie będą się zastanawiać, skąd tyle bandytów w okolicy. Te dzieciaki od urodzenia uczą się, jak przeżyć za wszelką cenę. Gdy dorosną, będą jak dzikie zwierzęta. No tak, i co? I ostatnio zrobiliśmy sobie tą karczmę, nie? I burdel. Karczmę i burdel zrobiliśmy. W kolejnym odcinku może obadamy... Znaczy, ja to miejsce chciałbym obadać, jak będę już miał 7. poziom, bo od Godrewa będziemy mogli misję wziąć, więc... Szpital, no szpital w sumie szpital obadamy jak zginę kiedyś, nie? Więc ten szpital no to też nie jest jakoś tak... Bo to... A nie, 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 tu jest ten zaułek, dobra. Tu jest też jakieś przejście zamknięte.
No dobra, no zobaczmy, co tu jest, no. Linu, pyszna kapusta dla pana. No, no, no. Parvan Razon. Witaj, jestem Parvan, przedstawiciel Rady Frakcji Taernu na region Trentis. Jeśli nie wiesz, czym się zajmujemy, pytaj. Jeśli już nas znasz, mów, czego sobie życzysz. Rada Frakcji? Co to takiego? Chodź, stań obok mnie. Co widzisz? No, Trentis, tłum. Właśnie, o ten tłum mi chodzi. W większości to nasi. Jedni dopiero co przybyli z Taernu, inni żyją tu od dłuższego czasu. Wiesz, co ich wszystkich łączy? Pewnie znajdzie się kilka rzeczy. Oj tak, ale najważniejsza jest energia, jaka w nas drzemie, a ona potrafi być niebezpieczna, dlatego powstała Rada Frakcji. Jesteśmy dla tych Ternijczyków, których bawi walka z innymi Ternijczykami. Pilnujemy, żebyśmy się wszyscy nie powybijali. No dlaczego mamy się powybijać? Bo mimo wspólnej przeszłości kilka rzeczy nas różni. Na przykład podejście do walki o Taern. Jedni zrobią wszystko, żeby odzyskać nasz kraj, innym spodobało się życie tutaj. Przez to walczą ze sobą? Dla jednych to tylko pretekst, a dla innych poważny powód. My kanalizujemy tę energię, żeby tłumiona nie doprowadziła do wybuchu. Zamieniliśmy to w formę rywalizacji pomiędzy Taernijczykami. Nawet emitujemy walutę, szelongi, którą otrzymują aktywni członkowie danej frakcji. Co można za nią kupić? Długo by wymieniać. W skrócie różne przedmioty użytkowe. Jeśli uda ci się zdobyć szelongi, to po prostu przyjdź do mnie i powiedz, że chcesz je wydać, a pokażę ci asortyment. Warto dodać, że gdy uda ci się osiągnąć wyższą rangę we frakcji, to otrzymasz na zawsze dostęp do lepszych przedmiotów. Rozumiem. Jakie mamy frakcje? W tej chwili mamy 3, ale nigdy nie wiadomo, czy nie pojawią się kolejne. Są to Unici, ludzie wolni oraz Łotry. Opowiedz mi o Unitach. W skrócie to takie dobre chłopaki. Chcą jedności wszystkich Terniczyków, próbują to wyegzekwować siłą. Dla nich Terniczyk bez powołania to nie Terniczyk. Łatwo się domyślić, że wolnym i łotrom nie bardzo się to podoba. Okej. Dobra, dalej. Aczkolwiek poczekaj, może jak z nim zagadam, jakbym... Jakich frakcji? O właśnie, tutaj już mogę sobie skrócić tą gadkę z nim. Ale czy ja nie pominąłem tutaj wcześniej, jak tutaj z nim o czymś gadałem? Trentis, no, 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 pewnie znajdzie się kilka rzeczy. Co można za nią kupić? No to było. Aha, i rozumiem, jakie mam frakcje. Dobra. Opowiedz mi o wolnych. Wolnym spodobało się życie w Haligardzie. Nawet jeśli biorą udział w walce o Taern, to dlatego, że chcą, a nie z poczucia obowiązku. Wolni lubią walczyć, ale robią to bardziej dla sportu i samoudoskonalenia. No i żeby Unici i Łotry dali im spokój.
A łotry? To takie pewnie chuje trochę, nie? Łotry poszły drogą bezprawia, zbrodni i wyuzdanych przyjemności. Odrzucili nie tylko ideę walki o Taern, ale także prawo i moralność. Dbają wyłącznie o swój interes, a walczą dla zysku i żeby móc dawać upust swoim chorym żądzom. O, to ja bym tu pasował w sumie. Dzięki za rozmowę, bo tutaj już... A tutaj jest... Bo nie pamiętam, gdzie to teraz było, kurde, ja teraz będę tego szukał naprawdę. A, i ogólnie jeszcze zapomniałem w ostatnim odcinku przeczytać umiejętność podpalenia, bo tak sobie czytamy, wszystko czytamy, a ja tu podpalenia nie przeczytałem, nie? Mag ognia walczy nie tylko na odległość. W bezpośrednim starciu potrafi sprawić, że wróg stanie w płomieniach, które trawić go będą przez dłuższy czas, odbierając mu co które część punktów zdrowia. Dodatkowo łuna, która powstaje na skutek podpalenia, oślepia przeciwnika, obniżając jego celność dystansową i mentalną oraz podnosząc wrażliwość na ogniste ataki. No właśnie. Gdzieś to było to... O, jest tutaj, to jest to PvP, nie? No właśnie. Unici, wolni i te łotry, nie? Pośrednio sprawie, wyuzdanie. Aha, czyli to jest to, co on tam mówił. Znaczy ja raczej nie będę walczył w PvP, ja nigdy nie przypadałem w PvP. Jakoś nigdy za PvP nie przypadałem. Edward. Widziałem cię, jak przybyłeś z Stali. Dobrze zobaczyć rodaka w tym parszywym mieście, zwłaszcza, że akurat o tobie słyszałem wiele dobrego. Potrzebujesz czegoś? Pieniędzy, szukam okazji do zarobku. Wszyscy dzielimy nędzny los wygnańców. Musimy sobie nawzajem pomagać, ale nie możemy zapomnieć o ojczyźnie. Wytropiłem szajkę utorskich szpiegów, ale sam nie nadaję się do zabijania, a ty na pewno potrafisz walczyć. Przejdźmy do szczegółów. No, trzeba mieć 10. poziom. Mam dwa tropy. Sądzę, że jeden z nich możesz zbadać samodzielnie, ale do drugiego koniecznie przyda ci się pomoc. Cokolwiek wybierasz, zemści się na tych plugawych utorczykach, także w moim imieniu. Oczywiście zapłata będzie odpowiednia za cięższe zadanie. Odpowiednia za cięższe zadanie większa. Mhm. No nie mam czasu, nie mam poziomu, ta? Katarzyna. Muszę wyglądać piękniej od tej zołzy. Przydałaby mi się jakaś terapia na pajączki pod oczami. Na pajączki to ja mam jedyną terapię. Wskazujesz na broń. Mam się bać? Wołać strażę? <laughs> Rób co chcesz, bywaj. Dobra, nie mam czasu na takie pogaduchy. Powodzenia z pajączkami. A Urszula? Hej przyjacielu, nie wiesz, gdzie tu można dostać jakieś pomady na piękne lico? Z tego domu mocno pachnie ziołami. Myślisz, że znajdę w nim coś dla siebie? Wejdź i zapytaj, ja nie jestem stąd. Tak, no to jest szpital. Do szpitala wejdziemy sobie teraz. Można coś tu ukraść jakiemuś pacjentowi, jakiemuś choremu człowiekowi? Można do kieszeni zajrzeć? Nie. Chyba nie.
Iga. Czego u mnie szukasz, przyjacielu? Chciałem porozmawiać o eliksirach. Co dokładnie cię interesuje? Co powiesz na wymianę? Mam trochę tego. Klęka na podłodze i zagląda do skrzyń upchniętych pod stołem. Jedynie eliksirów zostało mi sporo. Okej. 10. 10 na 8 to taka chujowa ta wymiana. Regenerujące specyfiki. Na przykład o zdrowie. No tak, no to można tutaj sobie pohandlować trochę też. A i można też mikstury. Tak, potrzebuję jednak kilku składników. W lesie niedaleko drwali pojawia się czasem silny pająk, matacz. O, Warax chyba tutaj padł i ktoś jeszcze chyba. Silny pająk, matacz. Jego jad jest podstawą do stworzenia mikstury. Oprócz tego niezbędne są pajęcze jaja, które znajdziesz w tunelach na bagnach. Przynieś mi to wszystko, a za niewielką opłatą wykonam dla ciebie dowolne specyfiki. Powiedz tylko, które. Ciekawe. No, w sumie ciekawe. Dobra. Jak wygląda tutaj z czasem? 10 minut, a my nie zrobiliśmy tego zadania głównego, bo sobie zrobimy to zadanie główne. Pójdziemy głos z martwego miasta do tej chatki w zaścianku. Tutaj jeszcze sobie resztę dalej ogarniemy, ja tu nie będę teraz z nikim gadał. Wyjdziemy sobie. Nie wiem, czy pamiętacie, ja tam mówiłem w ostatnim odcinku pod koniec, że tu jest fajnie, bo jak się wychodzi, to tu jest od razu przejście do wioski rybackiej i moglibyśmy sobie teraz w tym odcinku zrobić ten tutaj zaścianek, bo tutaj tak tylko dużo jest tych domów, ale prawda jest taka, że ich tu jest mało do badania, bardzo mało. Tu na przykład jest jakiś domek, ale on jest zamknięty, więc tu przejść się dalej nie da. Tu są piesy jakieś. Piesy, biesy. Tu se Józef wchodzi, zagadamy z nim. Widziałeś może w okolicy zagubionego owczarka? Niewielki, reaguje na Bruno. Jakieś psy łażą pod miastem, może tam zwiał twój Bruno. Dzięki za pomoc. No, oby tam nie zwiał, bo tam robią zlecenia na psiaki, nie? Więc to byłoby trochę takie smutne. No i widzicie, i tych domków niby jest tam zaznaczonych, dużo tam było ich zaznaczonych, ale widzicie, jak naprawdę tylko do jednego można wejść, no nie? Także już to zostało ogarnięte, ale są jakieś dwie persony, z którymi można pogadać. Stefan. I tak to się żyje powoli, powoli, pomału. I Mari. Ten zaścianek to najspokojniejsza część miasta. Proszę, zachowuj się tu przyzwoicie. Wydawało mi się, że dla wielu mieszkańców to miasto jest zbyt spokojne. Może, ja tam cenię sobie nudę. Mniej chaosu, to mniej dramatów. Rozumiem. No i wchodzimy do tej chaty w zaścianku.
A na pierwszy rzut oka tutaj nie ma nic takiego ciekawego, nie? No właśnie. Adik, to ten? Musi ten. Nie nasz z mordy i ma te papiry ze sobą. Dobra, nasz, nie nasz, dawaj go. Co by nie było, jakoś zarobimy. Dawaj. Dajcie mi spokój, dobrze wam radzę. Bandyci patrzą po sobie, paskudnie rechoczą i rzucają się na ciebie. To są ci, którzy, nie wiem, czy pamiętacie, jak do karczmy wchodziliśmy, wtedy do Darko, to tam jakaś dwójka stała właśnie przy drzwiach i też tam się pytała, ty, to ten? No właśnie. Wow, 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 wow. Ale on mnie tutaj tłucze, dobra. Dobra, podpalimy go, trochę go, debuffy mu jakieś wrzucimy. No i elegancko. Łatwo, easy. <laughs> Dobrze, ile? 17 punktów expo, no niezbyt dużo, odpoczniemy sobie. Zawsze pamiętajcie, że po każdej walce warto odpoczywać. Zbir leży nieruchomo, przeszukujesz go. Zbir pochował w kieszeniach przeróżne mikstury lecznicze. O, przydadzą się. Iskar. A jego pamiętacie? Jego mościa? Witaj ponownie! Patrzy na zwłoki rzezimieszków i kręci głową z dezaprobatą. Mówiłem, że potrzebują więcej złota na kogoś poważnego. Nie docenili cię. Poznaję cię, rozmawialiśmy na statku. Tak, już wtedy widziałem, jak męczy cię twoje powołanie? Służba? Głupota? Wtedy ci dobrze radziłem, a teraz daję okazję uwolnienia się od Taernu. Raczej próbowałeś uwolnić mnie od życia, pokazujesz na martwych bandziorów. Niekoniecznie. Mogłeś oddać im rozkazy Todora i uwolnić się od trupa, jakim stał się nasz kraj. Wybrałeś przemoc. Musisz to lubić. Taern będzie ze mną na zawsze. Zaraz będzie po wszystkim. Oddaj papiery, to może wyjdziesz z tego cało. Miałem dla ciebie odrobinę zrozumienia, dopóki nie zobaczyłem cię z tym utorczykiem. Jesteś zdrajcą i musisz zginąć. No właśnie. <laughs> Krytyk za 20. Utorczykowi słabo coś poszło. O, no i mamy koniec. Czekajcie, kamera, nie, chyba jest okej. Kto nam pomógł? Katri i Desmond. No. Dlatego właśnie mówiłem w karczmie, żebyście zwrócili uwagę na tą dwójkę przy stole, prawda? Co tam było, bo ja poznałem ich po tych ich sylwetkach tam, co przy tym kapitanie Warhornie, czy jak on tam było, siedzieli. To właśnie był nasz Desmond i nasza Katri. No, zagadajmy z nimi.
No, Katri też niczego sobie jest narysowana, widzę. Nieźle walczysz, ale jeszcze musisz trochę się podszkolić. Kim jesteście? Jestem Desmond, a to Katri. Witaj w Haligardzie. Desmond? Rozkazy od Todara. Rozglądasz się za dokumentami. Są tutaj, ha! Wpadliśmy w ostatniej chwili. Thyrus, wyświadczyłeś wielką przysługę całemu Taernowi. Jako jedyny dostarczyłeś do nas rozkazy od Todara. To byli inni? Oczywiście. Myślisz, że powierzylibyśmy tak ważną misję jednej osobie? No raczej nie. No rozsądnie. Ale tylko tobie się udało, możesz być z siebie dumny. Zrobiłeś to, chłopie. Patrz na ciebie z niekłamanym podziwem. Za Taern. Za Taern. Teraz trochę odpocznij, rozejrzyj się po okolicy i kiedy będziesz czuł się na siłach, spotkaj się z nami w chacie za murami pomiędzy wioską i miastem. Masz, to część pieniędzy Iskara. Zasłużyłeś na nie i... Zmierza cię przyjaznym, ale nieco krytycznym spojrzeniem. Przydadzą ci się. Dzięki, sam nie wiem, co mam o tym myśleć. Tobie jest chyba smutno, że byli inni z tym samym zadaniem. Thyrus, twoje osiągnięcie jest tym większe, że inni zawiedli. Trafiali na takich jak Iskar i utorskie złoto odbierało im rozum. No, mi chyba nikt złota nie zaproponował za tą misję, tylko chcieli mnie zabić od razu. Ale to znaczy, że Utor położył łapę na tych rozkazach. Tak, ale nic z nich nie zrozumie, są zaszyfrowane, a atrament, którego używa gwardia, znika po pewnym czasie. Najważniejsze, że dokumenty mam ja. I teraz wiemy, co dalej robić, żeby odzyskać Taern. Teraz wszystko rozumiem. Podoba mi się twoja dociekliwość. Chyba dobrze przeczytałem, nie? Że wszystko rozumiem. Idź do miasta i dobrze wykorzystaj zarobione złoto. Odwiedź sprzedawców albo kowala. Kup sobie <clears throat> coś lepszego niż to, co masz na sobie. Taern wiele od nas wymaga. Kiedy już się odświeżysz, przyjdź do chaty za murami miasta. Mamy dużo do zrobienia. Tak zrobię. Do zobaczenia. 400 złota. No, może być. Chodźmy. Idź do sprzedawcy. Sobie coś kupić, tak? A mogę z nią zagadać? Powiedzmy. Ten menel łapą tu macha jeszcze. Zanim wrócisz do Desmonda, po dalsze rozkazy idź do sprzedawcy przy arenie w Trentis. Ubierz się jak człowiek. Do sprzedawcy, no moglibyśmy... Znaczy, no to jest ta część tutaj. Mówię, ja tą przerwę robiłem, ale ratusz chyba ogarnęliśmy sobie, nie? Ratusz ogarnęliśmy, depozyt też i chyba magazynek też. Taką mam nadzieję przynajmniej. Przejrzyj sprzęt za mną, może znajdziesz coś dla siebie. Kim jesteś? Jestem tu kowalem. Kupuj albo spadaj, nie mam czasu. Nazywam się Thyrus. Chciałem się dowiedzieć, komu zawierzam swoje życie, kupując u niego broń. No niech będzie, jestem Woberg. Kowal w Trentis, jedyny taki kowal w tej części Haligardu. A coś myślał, olejarzu, że panny tutaj zęby rwą i blachę tłuką? Kupuj albo spadaj, bo nie mam czasu dla pentaków.
Na pewno dużo wiesz o Trentis. Podzielisz się wiedzą? Trentis to piękne miasto, nigdzie poza nim nie byłem i nie zamierzam. Tu się urodziłem i tu zdechnę. Chciałem jeszcze... Nie wiesz, gdzie mogę tu coś zarobić. Zarobić? <laughs> Co za ciul. Słuchaj, Tuku, w tym mieście się nie zarabia, tylko ciężko zapierdala. I pamiętaj o tym, cokolwiek będziesz tu robił. A teraz jazda stąd. Dobra, słuchaj, bo tak, można coś sprzedać. Nie wiem, co ja tutaj mam. A to jest ta mikstura. A, jabłcokówkę sprzedamy, tak? Mieliśmy sprzedać w tym odcinku jabłcokówkę. Co to jest? To na 6. poziom. Buty z trupa to sobie zostawię jako pamiątkę. Zaraz wrzucimy do tego. Dobra. Słuchaj, no chciałbym coś kupić. Obojętnie, coś najtańszego. Mhm. To chyba chustę taką, nie? To ona jest najlepsza. Dobra. Co tutaj ona doda? 2 mocy, zdrowie. No może być, może być. Fajna taka chusta. A czy z wami ja gadałem? Izydyr jakiś i Artemis? Do kobiety. Nie chodźcie nigdzie samotnie, zawsze bądźcie w parach, a po zmroku nie właźcie do żadnych ciemnych uliczek. Tutejsze szumowiny tylko czekają na okazję. Nie daj się zwieść. Trentis może wyglądać na spokojny, ale jeżeli chociaż na chwilę opuści cię czujność, możesz stracić znacznie więcej niż pieniądze. Będę ostrożny. Tu w magazynku. Nie było mnie tu w magazynku. Oszlifowany limetyt. A to ja już takiego nie podniosłem? Z tym magazynem też tu będzie jazda później. Wiejskie O, widzicie? Spodnie jakieś dostałem. O, no i to są spodnie. Tylko na 6. poziom. Wszystko na ten 6. poziom. No, to ja sobie już <clears throat> zrobię tak. Po tym odcinku, znaczy jak nagram go już, wbiję sobie 6. poziom i na kolejny odcinek, jak będziemy już nagrywali sobie, to będę miał ten 6. poziom i sobie przywdziejemy te nowe rzeczy. Mam najsłodsze jabłka w mieście, skusisz się na jedno? Może później. Pan Józef. Niech to wszyscy diabli, tego gubernatora to koklusz niech wytrzęsie. Ten trakt dziurawy jak rzeszoto. Wóz mi uwiąz, idź swoją drogą, nic tu nie pomożesz. Żegnam. A czy tu byłem? Przejście zamknięte. To jednak nie byłem. Daria. Czego chcesz, nieznajomy? Czemu opiekujesz się dziećmi? Ktoś musi. Beze mnie te dzieciaki wrócą do żebractwa i drobnych kradzieży, a stamtąd już krótka droga ku gorszym rzeczom. Opiekuj się nimi dobrze.
Już po mnie. I co narobiłeś, co? Ja nie chciałem. O co chodzi? Ten ciałek znowu narobił se kłopotów. Dobrze wiesz, że to nie tak. Co zrobiłeś? Chciałem rzucić kupą w jednego Terniczyka, bo Terniczycy nam tu niepotrzebni. Ale trafił w Zenka. Kto to Zenek? Taki jeden olbrzym, w sensie dzieciak, ale wielki, ma silnych kumpli. I teraz jego cała paczka mnie szuka. Co ja zrobię? Mówiłem, żebyś nie rzucał kupą w ludzi. Mówiłem. Twój kolega ma rację, masz za swoje. No i kurwa krótko. Dobra, no to co? Chyba zakończymy tu odcinek. Ile mamy? 22 minuty już. No też za dużo jakoś żeśmy nie porobili, tak? Bo głównie fabularkę żeśmy popchnęli do przodu. Trochę miasto obadali. Uważam, że jak już obadamy to Trentis sobie całe. Czyli jakieś może 2 odcinki? 3? Może coś takiego. No to już będzie szybka droga, bo tutaj za bardzo nie będzie co do obadań. Znaczy no też będzie, wiadomo, ale nie tyle co tutaj w tych kątach gadania z ludźmi. Tylko więcej questów, więcej misji będzie do robienia. No i tyle. No. Także ja się z wami, kochani, żegnam. W kolejnym odcinku już będę miał ten szósty poziom. Przywdziejemy sobie spodnie i ten łańcuch. No i tyle. Trzymajcie się i na razie, cześć.